Stojący dłoń.
Może.
Trenerze Pana Wiesława Łopuszkiewicza.
Powiem krótko. Z Franiem negocjacje były krótkie, zwięzłe i na temat. Wszystkie negocjacje przeprowadził prezes Kulesza. Dla mnie zostało tylko podpisać i podać rękę Franiowi. Liczymy na to, że tak jak do tej pory, dzięki Tomkowi będziemy grali o lepsze cele niż w tej chwili, a inni zawodnicy przy takich zawodnikach będą się rozwijali. Kontrakt został podpisany na sezon dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście.
W sumie, cóż mogę powiedzieć, podpisując pierwszy kontrakt z Jagiellonią w dwa tysiące ósmym roku, byłem święcie przekonany, że jeśli dwuletnia umowa upłynie, zawieszę buty na kołku. Tak się jednak nie stało. Z pomocą trenerów i kolegów z drużyny, którzy dużo dokładnych piłek zagrali. No a że ja byłem skuteczny, tak postanowiłem jeszcze przedłużyć umowę z Jagiellonią, która właśnie dobiega końca. No i rzeczywiście ten sezon być może pod względem jakości gry drużyny no był słabszy niż zeszły w wykonaniu Jagiellonii, gdzie wspięliśmy się na szczyt i, i bardzo długo się tam utrzymywaliśmy. W tym sezonie kończymy w środku stawki. Tym niemniej ja jako e, środkowy napastnik tej drużyny mogę być zadowolony ze swoich dokonań, bo, bo, bo strzeliłem piętnaście bramek, czyli pobiłem swój zeszłoroczny e, wynik. No i konsekwencją tego, myślę, jest parafowanie nowej rocznej, jak wszyscy jesteśmy zgodni, umowy, by, by kontynuować pracę z drużyną, z nowym trenerem, który jest od niedawna, trener Hajto. No i mam nadzieję, tak jak tutaj prezes podkreślił, że mój wpływ jest na tyle znamienny na drużynę, że, że ci młodzi, którzy starają się grać z coraz większym skutkiem w Jagiellonii, w naszej drużynie, okaże się jeszcze bardziej przyszłościowy i w tym sezonie większą rzeszą zaatakują starszyznę w drużynie.